Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overrr i dzisiaj ze mną jest też tutaj taka osoba, przywitaj się ładnie.
Hejka.
No i to jest Nosia, tak jak sami pewnie zdążyliście zauważyć. E, e, oczywiście na początku widzicie, jaki mam ping, ponieważ no, mój internet szaleje, mam teraz tysiąc pingu, jak widzicie tutaj na czacie mi się wyświetla. E, dobra, uspokoił się. E, no i ogólnie musicie zostawić łapkę w górę, bo jeżeli jej nie zostawicie, to wy też będziecie mieli tysiąc pingu w Minecrafcie i to do końca waszej rozgrywki. Więc jeżeli nie chcesz mieć tysiąc pingu dzisiaj na klepie, to zostaw łapkę w górę. E, Nosia nie zostawiła i potem miała cały dzień tysiąc pingu, prawda?
Potwierdzam.
No właśnie. E, więc lepiej zostawcie. Standardowo chciałem was zaprosić na najlepszy serwer w Minecrafcie, czyli R G M C kropka P L. I P macie w prawym górnym rogu przez cały odcinek. Aktualnie jesteśmy właśnie na tym serwerze na trybie Mega Drop, ponieważ on wystartował w ten piątek, więc edycja jest świeża. E, każdy ma V I P a, więc jak lubicie serwery z darmowym V I P-em, to bardzo serdecznie was na ten serwer zapraszam. E, dodatkowo jest tutaj gildia z widzami, więc no robimy z niego często live, więc no bardzo będzie fajnie, jak tutaj wpadniecie. Oprócz Mega Dropa są takie tryby jak Survival jeden kropka szesnaście kropka trzy, tryb P V P na jeden kropka osiem oraz wkrótce tryb Skyblock. E, więc no cóż, widzimy się na R G M C kropka P L. Mam nadzieję, że lubicie ten serwer i że jak nie lubicie, to polubicie. E, Nosia, potwierdzasz, że to najlepszy serwer na świecie?
Tak, dokładnie.
No, jak widzicie, wszyscy się zgadzają, więc wy też pewnie tak będziecie myśleć i miłego oglądania wam życzę, pozdrawiam. Dobra, no to jesteśmy już obok naszego trapa, do którego dzisiaj kogoś zaprowadzimy, jeszcze nie wiem kogo, poszukamy kogoś. E, no ale tak on się prezentuje ogólnie. E, z tej perspektywy, no jak widzicie, są praktycznie niezauważalny. Teraz może prze-, przetestujemy wam, jak to działa. E, Nosia, zaprezentuj tutaj działanie.
<laughs>
To jak widzicie, się beczka pojawia. I teraz zaprezentuj działanie w drugą stronę. I jak widzicie, beczka znika. Więc jest to naprawdę bardzo fajny trap. Jakby kogoś interesowało, jak zbudować, to pod sam koniec tego odcinka będzie poradnik, jak to zbudować. Będzie po prostu filmik zbudowania tego trapa, jak on wygląda i tak dalej, więc możecie sobie potem przewinąć i obejrzeć i zbudować taki, takiego samego trapa na waszym serwerze lub na waszym po prostu trapie. E, no i co? My chyba teraz musimy po prostu pójść i poszukać jakiegoś typa, aby go tutaj przyprowadzić.
Tak.
E, więc no myślę, że nie będziemy tutaj was przynudzać, więc robimy szybkie cięcie, idziemy szukać typa, idziemy zabić typa. Dobra, let's go, Nosia.
<laughs>
Dobra, jesteśmy już z powrotem, nie minęło naprawdę wiele czasu, biegaliśmy, nie wiem, z dwie minuty i patrzcie, co znaleźliśmy. Idziemy sobie, patrzcie na to, widzicie to? Chłop tam jest.
Typek. <laughs>
No, chy-, chłop chyba dopiero grę zaczyna, ponieważ robię sobie stoniarki. Bo tu każdy ma V I P a na serwerze, tak jak wcześniej wam mówiłem, więc no on też ma V I P a. E, więc no, kopię sobie. I plan jest taki, będziemy go bić z Nosią, on nas też będzie bić i w pewnym momencie na przykład zdejmiemy banię. I czyli wiecie, on pomyśli, że padł nam set i się na nas napali i będzie nas gonił. A my jesteśmy...
Bait.
mm, Co?
Bait.
No, taki bait. A my jesteśmy mądrzy gracze i mamy trapa i zaprowadzimy go, zbejtujemy go, tak jak Nosia powiedziała, pod trapa. No to dobra, dawaj, podchodzimy pod niego. Naszą taktyką. Jeszcze nas nie zauważył.
Jeszcze nas nie <laughs> widzi. Siema, witam. Dobra, czekamy aż się odwróci. Takiej niespodzianki to się chyba chłop nie spodziewa, takie, takie mam wrażenie. No, kolego. No.
On chyba śpi.
Poczekaj. Siema! Dobra, bijemy się. Uważaj, aby nie paść, nie?
Ała. No, ale on chyba pada, wiesz?
<laughs> Wiem, wiem o tym, dobra. Bijemy pana maga. Oby jak zaraz nie wyczarował nam jakiegoś magicznego, nie wiem czego, magicznego miecza albo magicznego deda, aby nie było przypału. Pobijemy się z nim tak chwilkę, aby to legit wyglądało i zaraz zdejmujemy set i biegniemy na trapa, aby to było... On zjadł koksa, jak ktoś uważaj, jest na koksie.
Dobrze.
Dobra, chłop tutaj ma lipę wielką. Dawaj go. Jezu, padam! Bingo!
Nie umieraj.
<laughs> Jezu, jak ja bym tu umarł, przecież ja nie wiem.
<laughs>
Żeby był wstyd na całą Polskę. Dobra, ja, ja zdejmuję seta chyba już, nie?
Dobra.
Dobra, zdejmuję banię. Jezu, umieram. Koks.
<laughs> No to co ty odwalasz?
Dobra, umieram. Bi- uciekaj. Uciekamy. Miecz wyrzuciłem, wyrzuciłem mojego knoka. Boże.
Naprawdę?
Dobra, biegnij.
Co ty zdejmujesz?
No, znaczy banię, dobra. <laughs> Może nie zauważył, że ją założyłem znowu. Jezu, on mnie goni, ja nie mam seta.
<laughs> Dalej.
Chodź. Szybko.
No biegnę.
I stąd. Dobra.
<laughs> Chodź.
Kto będzie pierwszy? Dobra, ja chyba będę pierwszy. Ja, mi się może... Dobra, poczekaj. Dobra, biegnie, biegnę tam. Będę chyba pierwszy, no jestem szybciej. To ja to odpalę.
Ale on jest trochę za daleko chyba. Bo się potyka tam.
To ty mu- będziesz musiała go sknokać, będziesz musiała go sknokać jakoś chyba, możliwe.
A jak przeleci?
No to będzie przypał.
<laughs>
Dobra, biegnę. Który, któremu? Jakim przyciskiem się to niszczyło?
Z lewej, z lewej.
Tym. Dobra. Idzie. Niszczę. Dobra, fat, fat!
Dobra. <laughs>
Jest! Masz lawę?
Nie mam.
Weź go z łuku strzel, masz łuk?
Nie mam.
No szybko, nie masz?
Nic nie mam.
Trzymaj go tu. Nie, nie!
Idę do ciebie.
Jezu, pomóż!
Idę.
Pomóż!
Ja umrę, ja pereł nie mam.
Mam dwa H P! Mam ostatniego refila.
Skaczę. Skaczę.
Szybko! Ja uciekam.
Banie nałóż chociaż.
<laughs> Jezu, nie wierzę. Co ja zrobiłem?
Umarłeś.
Idę tam. Co jest? Tepnęło mnie na spawna. <laughs> Mam do tego... Gdzie jest ten trap? Tysiąc kratek, co? A na spawnie? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tysiąc sześćset, dobra, biegnę. Zaraz będę. Trzymaj go tam.
<laughs> Dobra.
Tepam się do ciebie, albo nie, biegnę po prostu. Trzymaj się, nie umieraj.
Jestem podczas P V P.
Nie umieraj, nie graj na czas z nim. Biegnę.
No.
Dobra, jak możecie zauważyć, to już tylko trzydzieści kratek od tego momentu. E, przy, przy, przy okazji kupiłem sobie łuk ze sklepu. E, to ja mam strzały. A, kupiłem strzały, ale nie kupiłem łuku. Dobra, jak ktoś unosił, to jednak nie mam tego łuku, o którym ci mówiłem. E, wezmę, masz coś, aby go zamurować, czy wykopać szyb-, wykopię szybko drewno?
Mam, mam.
Albo dobra.
Mam obsydian.
Masz obsa? Dobra, tak ty masz obsa, to...
Mam.
Ale ja nie umrę, jak skoczę. Ej, co wy tam robicie?
On mnie z łapy bije.
Co?
On mnie z łapy bije.
Dobra, idę.
<laughs>
Dobra, jestem. Dobra, jestem, dawaj, dawaj go. Witam, dobra, dawaj, masz, dawaj go zamuruj.
No ale on, nie wiem, rusza się zbyt mocno.
Dobra, knokiem go. Dawaj teraz, teraz, teraz. Nóżki. Kurde, łeb, jeszcze trochę.
Nie.
Jest? Dobra, mamy, mamy to, mamy to.
Jest.
Masz kilof?
Ale on się, no.
Szybko.
Gdzie on?
Jest tam jeszcze.
Wyszedł. <chuckles>
Bigo! Nie mam nic, aby się pod... Mam stoniarkę <laughs> jedną, aby się podstawić. Dobra, bijemy go. Dobra, elegancko w nóżkach. Masz blok? Dawaj go tutaj jakoś. Tu, tu, tu. Tu zamuruj, patrz.
Gdzie?
Nie tu.
<chuckles> Nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, bij go.
<chuckles>
Zabijamy go w tych nóżkach. Dobra, łatwo.
Zabiłam.
Easy.
<chuckles>
<laughs> Jak pierwszy traf chyba udany w naszym życiu. Na przykład do niego to było łatwo. M S G Mac. Easy. Easy, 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 łatwo. Easy, łatwo. Dobra, na sam minimum, że było easy, łatwo. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Chyba się z nas śmieje. Dwa fysy jeden. Nie umiesz się bić. Dwa fysy jeden. X D D D D D D D D D. Co za freaks.
<chuckles>
Chłop nie potrafi grać i coś do nas mówić. Ale nam wyszedł ten trap, kurde. Chyba pierwszy trap, który naprawdę wyszedł nam na odcinku.
No, koks.
Jeszcze czegoś takiego nie było. No ale pierwszy raz się pojawiło. Jakbyście byli sami, to bym was zniszczył. Przecież byliśmy sami X D. Ja i Nosia wysyty. I przegrałeś.
<chuckles>
Nie umiesz się bić? Wracaj poćwiczyć na Dragonie klepy. S. Jeszcze coś kurde będzie pisał do nas na M S G. Dobra, musimy jakoś z tego trapa wyjść teraz. Zdosuję cię mi napisał.
Wow.
X D D D D D D D D D. To ja pójdę na policję i ci tata karę na kompa wywali. I serwer. Ej, lagi mam jakieś. Ej, ping mi skacze.
Jak to? <chuckles> Naprawdę?
Ej, dobra, chyba już nie... Dobra, myślałem, że już mnie zdosował naprawdę, ale chyba jednak okłamywał mnie. To ci nic nie da. Dlaczego? Pójdziesz do więzienia, bo jesteś kit. Macie cheaty. X D na P. Dobra, on jest jakimś chyba kidem, no wiesz. Teraz się ze mną kłóci, że mamy cheaty i że będzie mnie dosował i serwer.
<chuckles> No. <laughs>
Łatwo było. Dobra, chodź, wychodzimy stąd.
Dobra.
Dobra, już tutaj w sumie wyszliśmy, ale jeszcze patrzcie, co mi napisał. Napisał mi, że jutro będzie wyciek z R G M C. A skąd go masz, się go zapytam. Proszę, nie rób tego. Tak więc, no jeżeli jutro na YouTube pojawi się wyciek z R G M C, to znaczy, że no pan Mac cztery... Znowu spadłem.
<chuckles> Ale poleciałeś.
T P A Nosia. Jeżeli jutro będzie wyciek z R G M C, to znaczy, że pan Mac się wkurzył i zrobił naprawdę... Zobaczy, zniszczę ten serwer. Dobra, napiszę mu X D D D D D D D. Hop będzie niszczył R G M C, więc ja mu po prostu na spamie X D. A skąd masz ten wyciek? Jeszcze się go na końcu zapytam, bo jestem bardzo ciekawy, skąd jakiś Mac cztery sześć sześć ma mieć wyciek z R G M C.
Więc się jeszcze go zapytamy, skąd ma. Poczekamy chwilę na odpowiedź. Mój tata jest hak hacerem, dobra. Napiszę mu X D i w sumie tym ładnym X D możemy zakończyć ten odcinek. Chodź, pożegnamy się ładnie, Nosiu.
Mhm.
Żegnasz się z widzami ładnymi.
Tak, żegnam. <chuckles>
Jak oceniasz trapa?
Super.
Dobra, tak więc żegnamy się, stawcie łapkę w górę. Pozdrawiam ja Nosia, ja Over i Nosia też was, no, Nosia też pozdrawia i do następnego, do widzenia.
<chuckles> I Janusia. <chuckles>
Teraz, tak jak wcześniej mówiłem, na końcu odcinka pokażemy wam tego trapa, jak go zbudować i tak dalej. Odkryliśmy już go sobie tutaj troszeczkę przygotowaliśmy. No i on w taki sposób wygląda. Tutaj są, możecie sobie zresztą zrobić screenshota czy coś w tym stylu, zatrzymać odcinek i po prostu musicie zbudować coś takiego. I pamiętajcie, tu każdy element jest ważny. Na przykład tutaj musi być trawa pod tymi pistonami, koniecznie trawa. Znaczy nie trawa, jakiś inny blok, ale koniecznie coś pod nimi musi być, ponieważ inaczej nie zadziała. Więc teraz tutaj tak się przelecę, znaczy przeshiftuję tego trapa. Myślę, że naprawdę każdy sobie da z nim radę. Tutaj macie włącznik, czyli jakiś guzik. Tu musicie koniecznie postawić furtki, to muszą być furtki, pamiętajcie. W taki sposób właśnie, jak ja tutaj wam przedstawiłem. Po tej stronie to wygląda identycznie. Tak oto wygląda. Pod tym są oczywiście... Pomóż mi, Nosia, tutaj, chodź. Pomóż mi tu niszczyć. Dobra, i tutaj tak samo jest redstone, tutaj tak samo jest, y, są repeatery. E, więc no, wydaje mi się, że już wiecie, jak go zbudować sobie, na pewno sami również dacie radę z takim trapem. E, teraz to tak działa w, z naszej perspektywy i tak działa z tej perspektywy. Jeszcze raz może wam to zaprezentuję. Naprawdę zastosowań tego trapa jest bardzo wiele, od takiej zwykłej beczki do beczki takiej, nie wiem, takiej, że się umiera. Możecie na przykład wybudować tam nóżki sobie i tam na przykład wasz kolega może czekać i komuś, kogoś bić w nóżkach. E, naprawdę bardzo wiele zastosowań. E, no i cóż, mam nadzieję, że wybudujecie sobie takiego trapa u was na serwerze, znaczy tam, gdzie gracie, i będziecie sobie miło grali. I teraz już się z wami żegnam i definitywnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye. Bye, Nosia.
Hej. <chuckles>